Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, tym razem z Peru. Najpierw intro, a potem opowiem Wam, co się tutaj dzieje. Zaczynamy. Ogólnie miałem plan na kilka filmów, niestety tak się jakoś złożyło, że <laughs> tak naprawdę dopiero teraz zaczynam nagrywać trochę bardziej na poważnie po kilku dniach. Pierwsze 2 dni spędziliśmy w Limie. Wrzucę Wam właśnie teraz parę zdjęć.
To leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me.
Myślę, że zdjęcia wyszły całkiem fajnie. Miasto, szczerze mówiąc, nie jest jakieś bardzo ciekawe, ale na pewno warto, przyjeżdżając do Peru, spędzić tam 1-2 dni. Kolejne miasto, gdzie pojechaliśmy, to Huacachina, jeżeli dobrze pamiętam. Jest to oaza na pustyni. No i tam niestety się rozchorowałem, praktycznie cały dzień przeleżałem w łóżku, także z moich ambitnych planów zwiedzania właśnie tych wydm z piasku i tak dalej nic nie wyszło. Wyszła tylko taka krótka wycieczka, która też była spóźniona, dosłownie na styk przed naszym autobusem.
Dosłownie za kilka minut ruszamy takimi terenowymi bagami na wzgórza, tak jak widzicie, albo pewnie nie widzicie, tutaj naokoło są wszędzie wydmy, jest naprawdę fajnie. Wczoraj zrobiłem pierwszych kilka zdjęć, które wyglądają tak. A my zaraz wsiadamy do auta i ruszamy.
Drugi, na szczęście ostatni etap podróży na dzisiaj, taksówka, godzina praktycznie, dlatego że większość czasu stoimy w korkach, nie jest daleko. A potem przenosimy się do jedynego, <laughs> tym razem luksusowego elementu naszej podróży, gdzie będę robił zdjęcia, filmy dla klienta, wyśpimy się, odpoczniemy, no i potem ruszamy w góry. Tak jak mówiłem, dzisiaj bardzo, bardzo fajne miejsce. Łóżko. Mamy tak naprawdę cały taki mały dom dla siebie, kominek, który nam później odpalą. Taką szybką rundkę zrobię, pokażę Wam, co my tu mamy. Jest dosyć ciemno, ale myślę, że będzie ok, wszystko się odpala. Prysznic <laughs> w wielkości mniej więcej, no jak połowa naszego ostatniego pokoju. No toalety myślę, że nie muszę Wam pokazywać. Tutaj miejsce na jakieś rzeczy i to, co mi się osobiście chyba najbardziej podoba, to jest właśnie niesamowity widok. Wczoraj robiłem zdjęcia w naszej willi troszeczkę naokoło. Dzisiaj będę robił właśnie w głównym budynku, także pokażę Wam trochę więcej. Postaram się też opowiedzieć, co dokładnie robię w trakcie zleceń dla klientów. A tutaj z dystansu tak wygląda właśnie ten główny budynek, gdzie jest restauracja, lobby, recepcja i tak dalej. A właśnie za nim są rozmieszczone wille. Ok, teraz jestem w lobby. Jak widzicie, przepiękne, ogromne okna. Tak naprawdę pomieszczenia praktycznie zawsze fotografuję według pewnego schematu, który myślę, że najłatwiej będzie zobrazować, jeżeli wrzucę Wam po prostu taki odręczny rysunek i go omówię. Żeby wszystko bardziej było widoczne, zrobiłem taki schemat w Photoshopie. Pomarańczowy prostokąt oznacza pomieszczenie. Te koła to są właśnie miejsca, skąd robię zdjęcia. Czyli najpierw wszystkie rogi, W tym wypadku, jeżeli robię zdjęcia z rogu, przeważnie kieruję aparat mniej więcej na środek pod kątem 45 stopni. Następnie z każdej ze ścian zdjęcia na wprost. Oczywiście praktycznie nigdy nie jest możliwe zrobienie <laughs> wszystkich tych zdjęć, dlatego ze względu na na przykład układ okien, tak jak tutaj w tym pomieszczeniu, które Wam pokazywałem, tutaj było bardzo dużo okno, więc stąd już nie za bardzo miało sens robić zdjęcie, układ mebli i tak dalej, także ta ilość zdjęć jest zawsze różna.
Kiedy mam już zrobione te zdjęcia, które właśnie pokazałem Wam na tym schemacie, potem przeważnie biorę jakiś dłuższy obiektyw, ewentualnie 30, 1,4 i skupiam się bardziej na detalach albo na takich, powiedzmy, średnich kadrach. Zawsze zaczynam od szerokich. Jest to dobry system moim zdaniem, ponieważ mam dzięki temu całe pomieszczenie, plus zaczynam sobie obserwować, wypatrywać te właśnie ciekawe detale, których tak jak na przykład tutaj jest bardzo, bardzo wiele. Ok, pora kończyć to wideo zbiorcze z kilku dni. Myślę, że dosyć ciekawe. Pokazałem sporo rzeczy. Jest za chwilę 10, a o 4:30 zaczynamy nasz pięciodniowy trekking, także przydałoby się trochę pospać, a muszę się jeszcze spakować. To tutaj dowód. Byliśmy w biurze organizatora, dostaliśmy takie <laughs> śmieszne koszulki. Także oczywiście zapraszam do subskrybowania, komentowania, a następny odcinek będzie z gór. Cześć!